Witajcie, z tej strony Tomek i... I co? No, widzimy się w kolejnym, teraz widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Właśnie teraz w karcie wam się pokażę film, poprzedni film, ym, poprzedni film z tej serii. Yy, czy to jest nagrywane na zapas? Nie, wrzucę sobie dwa filmy w piątek lub w czwartek. Yy, szkoła, wiecie, no muszę też odpocząć od komputera, bo zdalne jest, wiecie przez co. Czy zdalne. Chyba mogę to powiedzieć, <laughs> nie wiem. Yy, nie mogę wam zdradzić szczegółów. No i <laughs> teraz będziemy grać z mistrzem, tak. Aha, bo to jest... A, bo tam jest bedrock, okej. Zamiast tych główek. No i się ładują, ale co się... Ej. <laughs> Nie wiem, czemu jest takie ładowanie. Nie wiem po co. Aha, czyli ładow... A kiedy będzie czas na tego? Okej. Okej, ładuję to w generatory. Yy, cyk, cyk, cyk. Okej. Okay. Ja bardziej jestem tak na bazę. Znaczy na bazę. No na bazę robienia. Czemu nic nie mówię, tego nie wiem. Sorki za tą ciszę. Okej, teraz coś będę starał się komentować. Yy... <laughs> Yy, po prostu nagrywanie na YouTube'a nie jest takie proste. Okej, ale muszę zrobić kilka generatorów. W moim przypadku to jest pięć aż. Yy, fajnie by było jakby tego. Aha. Jeżeli ten odcinek, którego jeszcze nie ma na YouTubie, spodoba się wam. Czemu ty masz laga? Laga masz? Yy, to będę nagrywać więcej odcinków tej serii. Yy, tak, a teraz co? Ej, lol. Tak jakby. Wiesz, nie, nie, chyba nie zauważyłeś, że... Oj, ej, ej, mój mikrofon, sorry. Sorry, jeżeli nagrywacie na słuchawkach i stało się coś niemiłego <laughs> z wami uszami. Yy, Okej. Cyk. Cyk, cyk. Okej, on już obudowuje to. Okej. Nie muszę tak obudować. Elo. Okej, muszę to ulepszyć. Mam tego troszeczkę mało. Yy, ciężko mi komentować to naprawdę. Ale jeżeli wam się spodobają te Head Warsy, I P kokscraft kropka p l dam wam w opisie.
To będę nagrywać tego więcej. A, pod ostatnim filmem Skywars sześć łapek było, a pod innymi już nie, więc dziękuję wam widzowie, którzy zostawili tą łapkę i zasubskrybowali kanał, choć wiem, że nikt nie zasubsk-, nikt nie zapsk-, nikt nie zasubskrybował. Tak, wiem to. Niestety z przykrością. Ym, niestety, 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 no. Okej, już mamy dwa generatory diamentów. Teraz, teraz zasypie nas po prostu diamentami, no serio. Tak serio, te diamenty idą bardzo powoli. O, już mamy. E, zrobię nam skrzynkę. Myślę, że tak będzie dobrze. Ym, na temat filmów. Filmy będą się pojawiać w, w tygodniu. No chyba, że będę mieć jakieś masakry zadane, to masakra. <laughs> Nie chcę tego. Będziecie słyszeć w tle na pewno moje klikanie i jakieś tego, bo się nie przygotowywuję do filmów praktycznie. Jak coś, to go od razu atakuję. K, k. Cyk. Kij z tym. Jagodra. Wyjść możesz po piątej minucie. Aha, czyli jeszcze trochę czasu musi upłynąć. Mm, ej, ty już masz... Ej, masz sześćdziesiąt cztery diamenty, jakim cudem? Cheaty, masz cheaty, masz cheaty, masz cheaty, masz cheaty. Ja to zbierałem godzinę. Tak w ogóle. Masz gold? Czy ja mam gold? Proszę, proszę, proszę. Czy ja mam golda? Czy ja mam golda? Czy ja mam golda? Czy ja mam golda? Oczywiście, że mam golda. Okej, to ja tutaj już zrobię sobie przygotowany piękny most. W piątej minucie. Okej, to teraz widzimy się podczas piątej minuty. Teraz robię małe cięcie, bo kogo to w sumie obchodzi. No i już jestem. Yy, czy ja mam diamenty? Szynia, mój drogi. Czemu napisałem mój drogi, tego nie wiem. Ja jestem dziwny, nie? Ogólnie. Yy, cyk, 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 cyk i cyk. Aha, już jest piąta minuta, miałem się podbudować. Więc, a, diamenty, diaksy, diaksy, diaksy muszę zostawić. Diaksy są cenne. A to ty się budujesz, Jezus Maria. A ja myślałem, że kurde, ktoś się buduje do nas. Okej, ale serio ty to rozpoczynasz szybko.
Mm, mm, mm. Kurczę. Okej, od razu to będę łączył. Czyk, czyk, cyk, cyk. Jeżeli wam się spodoba ta seria, już powtarzam, to N teraz. I chcieliście by pograć na, mm, wiecie czym? Sami przecież. Yy, to wbijajcie na kokscraft kropka p l, a im więcej lajków pod dwoma ostatnimi filmami, które jeszcze się nie pojawiły. Powtarzam to znowu kolejny raz. Jakaś masakra. A, dobra, fokusujemy go po prostu. Ym, czy dokończyłem zdanie? Chyba nie. Yy, jeżeli będzie dużo łapek, to pojawi-, będą się pojawiać dłużej te filmy, yy, częściej. No i piszcie wszystko w komentarzach, bo... Ha, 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 ha. Pokonuję. Eh, eh. Okej. Cyk. Rozwalamy główkę. Stracę itemy. Serio. Ej, czemu? LOL. Czemu na dole jest... A nie, to jest księżyc. Aha, okej. Już po główce jednej. Koks, koks, no. Już po jednej główce. Tak to się nazywa dziwne. Albo po prostu ja tak na to mówię, a tak naprawdę jest jakaś inna nazwa. Potoczna. Ale mm, sądzę, że wymawiam to dobrze. Pierwszy raz dzisiaj gram na tym serwerze, więc nie dziwcie się. Tylko proszę. Nie dziwcie się. Proszę. Macie się nie dziwić! Okej, już. Okej, dzięki, dzięki. Ech, już będzie kolejna główka zniszczona. On, on chyba tego. On chyba już nie wytrzyma ten gracz. Ale czy on chce walczyć do końca? No nie wiem. Okej, pyk, pstryk, pstryk. Eme, eme, eme. I jeszcze raz emeraldy. <laughs> Czy ty próbujesz, czy ty próbujesz mnie trollować? A człowieku, witaj serdecznie. Będziesz na filmie moim. Oj, będzie... No, on wyszedł. G G. Chciałem mu napisać, że będzie na kanale, na filmie. Ale no, niestety, niestety, niestety. Rekrutacja do gildii. Okej, ile to się nagrywa? osiem minut. osiem minut.
Okej. To będzie taka wersja krótka, takie demo jakby, ale poprzedni film się pojawi szybciej. No a więc do zobaczenia i cześć. Y, napiszę mu tylko A N S G Dawid Walka. Y, kończę film. <laughs> Żeby wiedział, nie? Żeby film. Ok, napiszę. Jeszcze mu. No nie wiem, czy to jest za krótko? Yy, uznajmy to za ok. O, napisał ok, okej. Więc zapraszam Was na serwer kokscraft kropka p l, jeżeli nie lubicie lagów oczywiście. Znaczy, jeżeli lubicie lagi. Nie wiem, zależy to już chyba od waszego internetu bardziej. Mi raz lagnęło dwa. Nie to co na D R P M C, ale e, zapraszam Was na ten serwer, jeżeli chcecie. A, jeszcze mini info dla Was. Na tym serwerze to będzie pierwszy serwer chyba na świecie polski. Mogę powiedzieć od razu polski. Discord znowu. Um, gdzie będzie Among Us, a przynajmniej dużo graczy, gdzie będzie to Among Us. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Among Us, o, Sky Games, nie, tego nie chcę. Hub. Ja chcę na Hub. Yy, gry... Nie, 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 nie. O! Już widzicie tu Among Usy? Już widzicie. Tak, to będzie tryb Among Us już w grudniu. Kiedy będą? Ale to... Będzie już w grudniu. Jeżeli to będzie ten grudzień, to patrzcie ludzie, będzie epicko. Among Us Minecraft po polsku. Będziecie mogli normalnie pisać. Na przykład ja, angielski, ja piszę po prostu line na oczach zabił i po angielsku i to tyle, <laughs> mają zagłosować i w ogóle zaczęła się gra, nikt nie mógł nic zrobić i ym, no. Poległem już na parkurze. No, to już koniec tego filmu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, jeżeli z tej serii, jeżeli wam się oczywiście wszystko spodoba. O, a co? Aha, bo to jest na czas parkour. Wyszedł z serwera. Bardzo został usunięty. Okej. Więc serio teraz do zobaczenia i cześć.